A jaka ona dumna jest, to rozumie. Tam nie wejdź tego, ten, nie wchodź z tyłu, nie wchodź do tyłu.
Nie wchodź, bo w szambo wpadniesz. Magda, ty do mnie zawsze smarujesz. Pomachamy temu wujkowi.
Oj, wujek, zobacz, zobacz, zobacz. Machaj, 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 machaj. Dwoma rączkami, no. Dwoma rączkami.
Dwoma, tak.
Dwoma rączkami.
A stań tak jak Magda Masny, no. Jak Magda Masny staje?
No.
Pokaż, jak Magda staje.
Jak Magda?
Pokaż, pokaż, jak Magda staje.
Pokaż, jak Magda staje.
Jak Magda staje? Pokaż, no.
Pomału, bo się chce wrócić.
Kapnąć na obóz, nie może tak być.
Masz rację. Gdzie skoro to obyczaj?
Naucz ich, cholera,
Nie, to tak chyba ty.
Zjem te ziemniaczki.
Tak koniec jedzenia.
Włodek.
Ostrzem do tego.
Ja mówię, co ty
A tak to znaczy, że jeszcze będę jadł.
Zmień krzesełko z dziadkiem.
Wujek.
O. Nie, starego by wykiwali. Sam usiadł wysoko i
Talerz odstawia talerz, to już wiadomo, że koniec.
Tak.
A gdzie dziadek był, jak ludzie rośli?
Albo się zestawi się.
Proszę, może ogóreczka.
Koniec jedzenia.
Koniec jedzenia już nie
Jak ona z tego to
To nawet do pączki.
To też.
Pączki rosną, zaraz będą.
Tak, deserek. A potem na ten.
Kucharki Na wysokich obrotach.
Na spacerek. Potem będzie deserek, a potem na spacerek.
Ja byłem jak
Pączki rosną.
Kiedy drzewa były małe,
Zabrali?
Było jak w tym kabarecie wczoraj.
nie tego.
Znajomo tam
Kręci się jak
nie wiem, czy tam
Chodź,
Nagrodę za ten kabaret.
To ta Bożena tego Janusza Cichockiego kobieta.
Tak nie wypada zachowywać.
W domu.
Tego Janusza, najmłodszego.
Co?
To duże wesele u was było?
Bo
Ela, 33 auta.
A u was?
Ale to auta, a ile przyszło na
6 czy 7 może.
Ty auta liczysz, a później ty pousadzali wszystkich.
40 osób było
I miejsca zabrakło.
Jak to momentalnie tego, to żem tam zaraz ich tam w galopie zebrał wszystkich.
Nie,
I tak wypadało, bo ze względu na to, że byłem jeden chłop w tej całej rodzinie, który najbliżej był, jak to mówią, odpowiedzialny za młodego.
Tatuś. Ona chce. A ja mówię, gdzie chcesz?
Matka sama, młodej matka sama, chrzestna
Wdowy? Wdowy?
sama, bo była chrzestna tej młodej też sama.
Ta sama.
No bo była na tym błogosławieństwu, to sama. Pchała się, by była mi ty.
Ale co, dlaczego sama?
Ja nie, co zabawa się tak pycha, no nie?
Włodek. Włodek.
Pytam się Julki, co to, no i chrzestna.
A dlaczego sama? Można wiedzieć?
Co, nie chcesz już?
Nie wiesz?
A dlaczego chrzestna się Do błogosławieństwa?
Patrz, kartofelka.
No.
No to rodzice.
Dobrze wygląda.
Ale rodziców nie miałem, tylko matki.
Niewygodnie.
I te dziadkowie się pchali, leli tę wodę na tych młodych, ja się mi chłopcy mówię, bo się przeziębi się, mówię, no nie, on wziął i...
Ale ten dziadek strasznie. To, że się przeziębnie, ale fryzura ustawiona, wiesz.
No.
A dziadek jak namoczył, jak chlasnął jej po tych włosach, drugi raz jemu.
No to dlaczego tak wkleił?
No, się cienko kobiety poubierała, to ziąb jak cholera. To wszystko na długoty takie.
No.
Mnie tam jak poleli, tam włosy wylazły.
I żeśmy jeszcze z chałupy taki stół wynieśli, to tam ławkę patrzę na podwórku.
Dawaj z parku To w stodole było?
Te ławki, tam wiesz, krzesła No.
To zimno.
A, gdzie tam się rozebrałem jeszcze później.
No to może i
No rozebrałem się.
Początkowo to może i zimno, ale tak później to...
Aha.
Wiesz, ciepło było jak tańczyłeś, jak usiadłeś to zimno. Jak Radek mówi, idę, żeby mi sztućce zagrzali, bo takie były zimne sztućce, żeby normalnie aż było strach ogrzać sztućce.
Radek już z tą swoją dziewczyną obecną.
Ale żeśmy się naśmieli, się wygłupiali, że normalnie. A Winklowa najbardziej tego. Bo kolegi żona, wiesz, spała,
Aż muszę Nie, no
Co tam się wtrącasz, ty, no?
a i ona tak, wiesz, chrapała, chrapała.
Coś się wtrąca.
Kiedyś tam przy okazji możesz się zapytać, jak tam nie
No.
Tak, no to no nie.
robicie wesela, czy tam coś, nie?
To chodzi.
No to a jak? No to polecę
Myślę, jak my na jednym weselu było, pod namiotami,
A gdzie co?
do domu. Będę się pytała.
gdzie było jeszcze gorzej chyba zimno niż dzisiaj. I jedzenia nie było.
Wiatr
I wiatr tylko gwizdał, wiesz, pomiędzy.
Brata syn chodził z moją koleżanką.
7 lat.
I chrapała, a on
Mojej koleżanki córką.
I teraz ją zostawił, ma inną, nie?
Przepraszam, bo nie dokończyłam.
Aha, no.
Ty, chrapała żona, a on ją, tak wiesz, ona... A, No nie? I tam w końcu ją budzi, no nie, że mnie chapała, a ta ona się przebudziła. O, pani Winklowa! No nie da ci co, mówi, coś, dopieprzyło się do niego Winklowa i musi, a jej się śniło, no nie? Jarluty. O, pani Winklowa, coś.
Bawili ładnie.
A patrz, mój coś babie normalnie.
I my Winklowa i Winklowa, ona z Jaru ta Winklowa. A Franek zaskoczył w pewnym momencie. A gdzie ten Winkiel? Przecież tu go nie było. Jedno do drugiego.
Jak się zaczęli tego nabijać z tego Winkla. O, pani Winklowa.
No na tyle osób.
Ale się śniło, wiesz, w tym momencie ją przebudził, a ona się zerwała tak nieco. O, pani Winklowa!
Mówię, to tam kucharek musieli mieć na tyle osób, żeby to obsłużyć. To.
Ela na ile, Tusia na ile osób było?
Weselu to jest jakaś tragedia.
Gdzieś koło 150.
No może już rzucić.
To każde wesele ma swoją historię.
Non stop chodzili, sprzątali, zbierali.
Na 100, tak, na 110 było ustawione, a doszło chyba coś, no ze 30 osób piechto, co to tak.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No, 33 auta były. No.
Tu na ziemię.
Duże wesele.
Licz 4, no nie, nawet 4.
5, Przeciętnie tam na pewno po 5 No.
No. A każdy był pełen samochód.
120.
Przeważnie było 5. U nas było 5.
Tak, przeszło 150.
To tylko tam parę maluchów co było, to tak.
A gdzie kościół, gdzie to był ten ślub był?
Nie trzep Justynka.
Choć też, bo to dzieci były tego to... Wszędzie pełen samochód, tam nie widziałem, żeby gdzieś pusty. A jeszcze...
Bogaci
Ładnie kobieta.
A później mówię, że jeszcze skończyło się to, że przyjechali samochodami, ja patrzę, wiesz, już tu wszyscy pousadzałem ich tam, mniej więcej. Patrzę, wataha wchodzi, no nie, kurna, tu stołów nie ma, no nie?
Wiedzieli, ile zaprosili.
No znaczy wiedzieli.
Ale liczyli, że może część nie dotrze, wiesz, bo zawsze liczą, że ileś tam osób przyjedzie.
No.
Ale ty
Na poprzednim weselu połowa nie dotarła, no. Do Jarlut, znaczy do Tychów połowa nie dotarła, no.
Ty
No to- też I to tam, wiesz, na stołówce tutaj na wsi to mogli to se zatrzymać, wiesz, to wszystko, a tam na stołówce, wiesz, jeżeli do tego płacisz, to masz za ilość i tam nie interesuje, czy ty wiesz, czy ty masz 40, czy masz 80.
Żarcia to można szykować na tyle, ale tak
Za ciocią
I tyle było żarcia naszykowane, przyjechało tylko 40, to mało tego, że się im nie wróci za to, bo przecież się zmarnuje z tych, no. Nie by każdy tam nawet po te 200, jeszcze tych 40, nawet po te 500 na prezent dał, no nie?
Idziesz?
To masz, no ale mówię, no 500 przy 40 to masz ilu? No.
120.
Nie spadniesz?
Chyba że parami to jest 20, to jest 10.
To 10 milionów.
U Teresy,
A buziuńki?
A gdzie ty idziesz?
Na ile?
A gdzie ty idziesz, mordo mała?
Mikołaj.
Mikołaj? Dwa Mikołajki, tak?
No ale zebrał, aha, ale prezentów nie
Tak.
A właśnie najgorzej jak tak
Takie szacunku.
Ile zebrałaś?
Zebrała 11 milionów, 13.
Zawsze się szykuje tak, żeby
Słucham cię, kochanie.
Dwa Mikołaje.
Mikołaje?
Prezenty, nie? A tutaj zebrali
Tu są dwa
Bo i tak przeważnie.
Dzwoniła na milicję. Milicja znalazła tego, nie powiem jak, no nie.
No.
9 godzin trwała operacja i przyszli i na drugi dzień mówili, że się udało, że udało się.
I zaraz jeszcze w ciąży
Co? Nie, nie. To czekaj, z Mazurem to słuchałem się śmieli. Ja mówię jeszcze jak mu na okrętkę zrobili ten szef, to mówię, nawet stara będzie zadowolona, no nie, bo to <laughs> będzie ją ochotać.
To Kruszkowi to nogi doszyli, rozumiesz, bo były za długie.
To mogli zaraz wstawkę z 10 centymetrów.
Ale mówię, wyobraź sobie, żeby u nas zadzwonić na milicję, żeby tam chuja po skrzyżowaniu szukali, no nie? Oni szukali. To milicja znalazła, pojemnik z lodem wsadziła.
To by, rozumiesz, paru przyprowadzili do skrzyżowania.
Bo tam u nich to mają wyposażenie sobie wszystko. I policja, i straż, i tego, różne takie tam lecznicze.
Policja ma
Te wszystko. Medykamenty.
Nic ich nie może zaskoczyć.
Części zapasowe.
U nas jakby coś takiego policja znalazła, psu rzucił.
U nas to ci zaraz psy, bo głodne chodzą po
Ale jak to tam? Jak samochody rozjeździły Włodek, to jak to się mogło tam przyjąć?
Co? No nie wiem, właśnie no mówię ci, 9 godzin trwała operacja.
On się wykrwawił przez ten czas, zanim ona wyszła na miasto.
Krysiu, i na drugi dzień podawali, że operacja, znaczy 9 godzin to akurat rozmawiali, że operacja, że przyszyli. Nie. A na drugi dzień powiedzieli, że spełniła tę rolę, te wszystkie te organy zadziałały, że widocznie krew przepływa czy tak dalej.
Musiał być fajny facet,
Ale 9 godzin, ona to by w życiu by nawet mi się nie tego, żeby na 9 godzin, wiesz, operację. No.
Śpisz czy nie?
Skończę, czy mogę talerze zebrać?
To już by przerobili by, rozumiesz, na dziewuchę i tam ludzie nie
A ty nie możemy
Kieliszka to zaraz.
Skandala kiedyś
Bo
Przepraszam, czy to znaczy, że mamy ich zmywać?
Co? W tyły wkręcili mu.
Nie?
I świecił podobno.
Deserek już się?
Nie, jaki?
No coś polski.
To tak jak kozaka ten kogut mój świecił.
Słoczki to jutro, dopiero się rosną.
A czy to jest
Miał dobre baterie.
dobrym wychowaniem, że jeszcze nie zdążysz od stołu stać, a Bernatowska sprząta zawsze?
Nie.
Czy kto chce, czy nie chce, to już musi.
Kumpel,
A jak to się mieści?
Delikatnie daj do zrozumienia, że
To jest źle zachowanie Krysia, czy dobre?
Złe.
To znaczy jak co?
A ty mówisz, takie miał dobre baterie, a kumpel na rowerze jeszcze po niemieckim jechał.
Że to jest zapraszanie do odejścia.
Światła miał włączone, to musiałem to mu zmianę robili, żeby światła zmienić.
Dobra, już tego zbieramy szybko.
Ale jak już wszyscy zjedli, nie ma co jeść, to trzeba już zabrać.
Dymało.
Ty już też masz tylko ogórka.
Dobrze, jeśli są narzędzia tak, to znaczy, że można zabrać.
Tobie też nie zabrać. Tak, tak, już można zabrać, ale jeszcze nie zjedzone.
Znaczy, ale tutaj te narzędzia, nie patrz na inne, tylko na...
A on mógł w ogóle nie zjeść, nie będzie.
Tak mówiłaś, że tak narzędzia?
Nie, bo jak jest jak w restauracji jest, to trzeba serwetkę jeszcze
No jak już tak narzędzia leżą, to
Alo, alo, kto to tutaj?
zgnieść,
Wiedzą, muszą, że
Tak się robi w restauracjach. Po co? Po to, żeby
Idzie na tych, nie wolno.
Dzięki to tam te serwetki, niech
A jak nie zauważają, to się
Jak ten, co tam jest w tej restauracji.
Jak się witasz z mężczyzną na przykład, to nigdy nie podajesz ręki tak. Bo on może cię olać i tak cię nie pocałuje.
No.
Nie, Ja siedzę, Jurek chodzi
Od razu się tak.
Pocałuj go, pocałuj.
i ja wcale nie muszę wstawać, bo
To ty też chodzisz na taki kurs?
No przecież siedzę i słucham wszystko, nie?
Cześć Krysia!
Kurde dostałem.
Wstań!
A już nagrywasz teraz. Trzymasz przynajmniej sekundy powinno się przytrzymać taką sekwencję i można wyłączyć.
Ty się ucz.
Robiłam, to teraz nie piję.
Już więcej nawet nie powiedzą, to nie przygotuje się.
No, ale nawet człowiek się nie rusza. Do mnie,
Ale kto tak się miał?
Mieli przyjechać w piątek.
do mnie koleżanka powiedziała, że przyjedzie.
Chyba, tak?
Ela, to do Baśki jak mieli przyjechać z Mławy, w piątek, no przyjadą w piątek.
Halo. Nie słyszy,
No to Baśka się przygotowała.
Robi, bo i patrzaj na
No i robi, tak już pija, nie, jak tak już tak, no.
Baśka się przygotowała, mówi, tam porobiła tego, no nie przyjechali, ale
Tomahawk leci tuż nad ziemią z prędkością około
A już młodych tu nie było, tak?
Ale ten ojciec, Ten Paweł to
Ja też o swoim zapomniałam.
Tomahawk jest rakietą bardzo precyzyjną, ale nie ma broni
trzeźwy. Pani Krystyna, mówię, jak się kopnę w dupę pani Krystyna, będzie mnie tu. Patrzcie, ja mówię, taki ważny, pani Krystyno.
45 Tomahawków
To jeszcze inicjatywy nie.
Ale to na przykład u Janka to też młody, to naprawdę się nie pił tam tak, żeby wiesz, żeby się tak jak nieraz się uchlają, to bardzo
20 lat. 20 lat.
Ale to jednak zapraszał Wilka z tego jego, nie?
grzecznie, jak później, ale z tego co widać, że ojciec też bardzo kulturalnie się zachował, tam żeby był pijany czy co, czy Ma ojca.
On ma ojca, tak?
Teresa się Irki pytała, czy go zapraszali, bo go nie zapraszali.
A brat to właśnie zaś roznosił to wódkę i mówię, ani godziny, ani 5 minut nie przysnął, ale grzał gorzałe, wiesz, ale też no, żeby tam taki, żeby się już przewracał czy coś, nie, ale naplany też był.
No ale widzisz, sam gest, że widzisz, no może no powinien w zasadzie przyjechać moim zdaniem na ślub. I
Znaczy mógł przyjechać sam od siebie, chociaż go nie prosili do kościoła, nie?
No.
Z życzeniami.
Tak.
I wtedy jakby go uważali, to by go zaprosili.
Bill Clinton powiedział, że wydał rozkaz dopiero gdy otrzymał nieodparte dowody udziału
To by go zaprosili, a jakby nie chcieli,
Mówię, może jeszcze znowu Jirkę namówi, to teraz mówię,
No,
Ale to też, to takie jak nie proszę przyjechać.
Tyle ludzi, wiesz, tego.
Jak przyjeżdża samochodem, to tego to wiesz,
Przed weselem jakby tam dotarli.
To słuchaj, to jeszcze gorzej by przeżywał.
przyjeżdżam i odjeżdżam.
Przed weselem.
Gorzej by przeżywał w kościele, bo by przyjechał, tu wszyscy na niego patrzą, tu nieproszony, tu tego, to takie.
Nie wiadomo jak się zachować.
Tak, to nie wiadomo, to już lepiej wydaje mi się.
Przestań filmować, że już po pysku nie dostał. Kędzior.
Mogli sobie wziąć tą jedną kucharkę do tego.
No jasnie, to młodo, no, by się nam przydała.
To i głośno.
Ale on nie chce już, on taką młodą chce.
A on o młodej to tam nic nie mówił. Tylko mówił, że jedna sprana była, uchlała się, nie gadał, już
No jak nie? Co ty tak gadasz
No, najlepsza była ta
nie wrabiaj, nie wrabiaj, że mówił.
Nie broń teraz go tutaj.
Mówi do Sylwka, mówi do Sylwka, mówi, panie, panu to powiem, bo pan to ani z tej strony, ani z tej, mówi pan to od tej kamery.
Mówił, mówił, słuchaj,
Ja tam wygoniłem po krzesła, mówi, bo on tu sąsiad z tego. To mówię, leź pan po krzesła, no nie? No to nie wiem, tam ileś tych krzeseł. Patrzę, taka ławka na podwórku, tej ławkę ręcznik położyłem. No i
Wyobrażasz, jak my będziemy robić wesele, jak mi tata będzie